Czołem druhny zdrowie!
Do sztandaru wystąp!
Ślubuję. Ślubuję. Ofiarną pracą w szeregach Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. W szeregach Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. Przyczyniać się. Przyczyniać się. Do ochrony życia i mienia. Do ochrony życia i mienia. Jej obywateli. Jej obywateli. I regulaminu Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. I regulaminu Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej.
Jesteśmy na półmetku trzynastego obozu szkoleniowego Młodzieżowych Drużyn Pożarniczych. Obóz zainaugurowany został w roku dwa tysiące siódmym i od tego czasu praktycznie z roku na rok się odbywa i z roku na rok jest coraz więcej uczestników. Jest to specyficzne no troszeczkę szkolenia pożarniczego. Przede wszystkim młodzież związana z ochotniczymi strażami pożarnymi z pięciu powiatów, ale są również młodzi strażacy z Małopolski i z Dolnego Śląska. Gdzieś tam jakaś współpraca się związała w kraju, no i też są nawet plany takie, abyśmy nawiązali współpracę między województwami małopolskim a wielkopolskim i być może w przyszłym roku, a na pewno za dwa lata, będzie jakaś wymiana młodzieży na tego typu obozach. Ja jestem strażakiem zawodowym, ale też przede wszystkim strażakiem ochotnikiem, także no po prostu to jest moja pasja, muszę powiedzieć, no i jest to wszystko budujące, że tylu młodych ludzi chce, nie z przymusu, ale z, do, z własnej nieprzymuszonej woli przyjeżdż, przyjechać tutaj na obóz i dwa tygodnie spędzić no, w doborowym towarzystwie kolegów, koleżanek, no i fajnej kadry obozowej.